Im Kaizen-Institut in Bad Homburg ist die optimale Büroorganisation Realität.
Optymalna organizacja biura jest rzeczywistością. Zapraszamy do biura Kaizen Institute w Bad Homburg. Ty dzisiaj jesteś naszym rozgrywającym, rzucaj!
Das Quarterback-Prinzip definiert einen täglich wechselnden Ansprechpartner, der Störungen von anderen Mitarbeitern fernhält.
Odbieranie telefonów, poczta i inne sprawy organizacyjne są codziennie w rękach innej osoby. Osoby te zmieniają się, by obciążenie tymi sprawami było równomierne w ciągu tygodnia.
Die flexible Bürogestaltung bietet die Möglichkeit, den Arbeitsplatz passend zur aktuellen Arbeit zu wählen.
Elastyczne biuro, wyposażenie, które łatwo można przestawiać, umożliwia dopasowanie miejsca pracy do zadań. Układ stanowisk pozwala wykonywać pracę przy dowolnym biurku w różnych układach, indywidualnym i zespołowym.
Somit werden Einzel- und Teamarbeitsplätze bei einer sehr hohen Flächeneffizienz und Variabilität geschaffen.
Dzięki temu przestrzeń dopasowuje się do potrzeb, a nie potrzeba do przestrzeni. Spotkanie Office Live. Krótkie spotkanie zgodnie z wypracowanym wspólnie standardem.
Kurzmeetings für kleine Besprechungen.
Są wyniki po ostatnim miesiącu. Sprzedaż naszych szkoleń Office Live wzrosła o 18%. Gratulacje! Cele do zrealizowania oraz zadania są prezentowane w widoczny sposób na tablicy, tak by każdy mógł o nich pamiętać.
Wissen, wo man steht. Die Ziele und Kennzahlen hat jeder Mitarbeiter durch die stets aktuelle Teamtafel im Blick. Durch die Nutzung simpler Symbolik zu weniger Störungen und Ablenkung für ein effektiveres Arbeiten in voller Konzentration.
Stosowanie symboli pozwala na szybką komunikację. Dzięki nim dajemy sygnał innym, aby nas nie rozpraszali i możemy skoncentrować się na efektywnym wykonaniu pracy.
Viele Dinge im täglichen Ablauf sind in diesem Büro ebenso einfach wie effektiv gelöst.
Inne elementy codziennej pracy w biurze zapobiegają błędom, na przykład standardy wizualne skracają czas poświęcony na wykonanie danego zadania.
Visuelle Standards verhindern Ablagefehler.
Wizualizacja procesów jest szczególnie ważna w sytuacjach nietypowych dla nowo przyjętych pracowników czy w przypadku zastępstw.
Die Bearbeitung von nicht alltäglichen Vorgängen oder in Vertretung wird durch detaillierte Prozessbeschreibungen Schritt für Schritt unterstützt.
Ułatwia komunikację i ogranicza sytuacje konfliktowe, pozwala na wykonywanie danego zadania przez każdego pracownika. Wspólnie przeszliśmy przez 4 etapy zespołowego rozwiązywania problemów po to, by znaleźć najlepsze rozwiązanie.
Wir haben uns jetzt mal Gedanken gemacht, haben eine Problemlösungssteuerung und unser Ziel ist jetzt hier, kriegen wir das Ganze zu laufen.
Naszym celem było uzyskanie dobrego działania kopiarki.
Ja, da haben wir mal das Problem analysiert, haben die Ursache herausgefunden und was ganz klar ist, es hängt daran, unsere Leute sind nicht trainiert, die haben auch keine Anweisung, wie das tut.
Przeanalizowaliśmy problem, znaleźliśmy przyczynę, opracowaliśmy różne rozwiązania i wybraliśmy to, które najpewniej zażegna nasz problem, który leży w szkoleniu naszych ludzi.
Und da du ja so schön malen kannst, hätte ich die Idee, dass du uns vielleicht hier ein One-Point-Lesson erstellen kannst für dich zur Tafel gleich.
Nie mamy tu przecież żadnej wskazówki, jak z kopiarką pracować. Mam pomysł, abyś zastosowała tu One Point Lesson. Dasz radę?
Schaffst du das?
Tak, oczywiście.
Prima. Dann sei so gut, dass du endlich dieses Thema lösen werden.
Świetnie, zatem bądź tak uprzejma i rozwiąż ten problem.
Okay.
Celem jest opracowanie standardu, który pozwoli na rozwiązywanie problemu, ale będzie też przejrzysty i zaoszczędzi czas.
Für jeden verständlich wird so eine Anleitung geschaffen, die zeitsparend und transparent im Störungsfall weiterhilft.
One Point Lesson, czyli krótki wizualny standard, to najlepsze narzędzie do tego rodzaju działań.
Ein ergonomisch gestalteter Arbeitsplatz ermöglicht den Mitarbeitern zum Beispiel den Wechsel zwischen Stehen und Sitzen.
Ergonomiczne wyposażenie umożliwia pracownikom na przykład zmianę pozycji z siedzącej na stojącą. Prowadzi to do uzyskania większego komfortu pracy i utrzymania koncentracji przez cały dzień.
Er fördert so die Konzentration und führt zu weniger Ausfällen. Beim Prozessmapping werden Prozesse analysiert, Schwachstellen erkannt und beseitigt sowie Durchlaufzeiten reduziert, bei hoher Akzeptanz aufgrund der gemeinsamen Gestaltung.
Optymalne procesy są podstawą efektywnego działania biura. Podczas mapowania rozpoznawane są wąskie gardła i skracany czas trwania procesu. Staje się on łatwiejszy i efektywny. W mapowaniu procesu biorą udział wszyscy zaangażowani w niego pracownicy. Opracowują zmiany, muszą je zaakceptować i wdrażać. Dobrze, jaki jest następny krok? Początkiem procesu będzie przygotowanie oferty na podstawie ustalonego standardu, potem przekazanie jej dalej. W podobny sposób jak biuro w Bad Homburg zorganizowanych jest większość biur Kaizen Institute na świecie.
Besuchen Sie das Kaizen Office Live.
Zapraszamy na Office Live do Wrocławia, na ulicę Koreańską 13.
Dieses Büro ist schon Wirklichkeit.
Odwiedźcie nas i przekonajcie się sami, jak filozofia Kaizen działa na co dzień. Terminy Office Live dostępne są na naszej stronie internetowej.